Cześć, dzisiaj nagrywam z nowymi pet shopami. Dokładniej ich jest 4, bo tu są 3 saszetki i jeden taki pet shop. Zaczynajmy. Ja sobie już tu tak troszkę to odcięłam, żeby było mi łatwiej na filmiku. I tu mamy jaki słodki ptaszek. Tak, to chyba on robi tu. Tu się przyczepia mu i tak. I tak pierwszy wygląda. Nagrywam to na łóżku, a więc to nie chce stać. No, stoi. Stój. Stój! Mówiłam. Trudno. Trudno, trudno. A niech sobie tu leży. Drugi. Jaki słodki. Taka myszka chyba. Tu wiecie, ten. O, tutaj mamy taką deskorolkę. No i nogę. Troszkę tu przyczepiam. I już. I ona sobie siada. Też nie chce, bo już mówię. Trzecia. Trzecia. No, uwaga, fajnie, uwaga. Już wszystko naraz wypadło. Trudno. Trudno, trudno. Mamy coś takiego. Tutaj taką korę brązową. Takiego ładnego różowego kwiatuszka fioletowego. Nie chcę się wyostrzyć, a więc trudno. I taką fajną, nie wiem, co to, ale fajne jest strasznie. O, to jakoś stoi. No, trudno, że inne nie stoją. I teraz na ostatniego tego. Tylko czekajcie, może trochę oddalę. Niech się wielką oddalę. Patrzcie. I tak to wygląda. Oj. Czekajcie, wezmę nożyczki, ale żeby nie uszkodzić pet shopa, to jakoś, o, jest, udało się. Rozwalam to z liścinki.
Znów mi są potrzebne nożyczki. Tu jak one są zapakowane. Jest. O, widzicie, jaki słodki kotek, słodki. I do niego takie okularki. Czekajcie, jak mu się to zakłada, to tego już nie wiem. Jakoś się udało. Zobaczymy, czy będzie naklejka. Patrzę, patrzę. Ostatnia chwila. Łe, nie ma naklejki, trudno. Ale się z tych wszystkich cieszę. I tutaj mam ulotkę. Tych saszetek wam nie pokazywałam ulotki, bo mi się nie chce po prostu. Tyle ich jest, to mama. O, to jest w serduszku, czyli to jest z brokatem. Tak, to jest z brokatem. Mam. O, tutaj te, to jest moje. To... Strasznie jest tego dużo. Tak. Strasznie dużo. I to chyba wszystko. Jeszcze raz pokażę. Aj, sorka. Bajo.